Dzisiaj słowo depresja to jedno z najczęściej używanych słów, jak mamy obniżony nastrój, ale depresja jest bardzo poważną jednostką chorobową. Jest to pewne spektrum, bo nie można mówić, że jeżeli ktoś ma obniżony nastrój przez dzień, dwa, trzy, że ma depresję, ale też każdy z nas jest inny. Jeden ma po prostu bardzo taki otwarty, bardzo radosny charakter, prawda, taką jakąś w sobie witalność ma, a ktoś inny jest inny, bardziej wyciszony. I teraz obniżenie nastroju u jednej i u drugiej osoby będzie zupełnie inaczej wyglądało, prawda, kiedy będziemy chcieli to zaobserwować czy zbadać. Więc przynajmniej 2 tygodnie musi być obniżony nastrój, przynajmniej, i to w sposób trwały. Zanik zainteresowania tym, co do tej pory sprawiało nam radość, no i jakby zanik sensu wykonywanych zadań. To można dopiero jakby mówić o zapalonym światełku czerwonym, że coś jest nie tak, że źle zarządzamy stresem i źle zarządzamy lękiem, kryzysem.